To jest całe, że tak powiem, zło tego świata dzieje się tylko i wyłącznie z tego, że nie ma przyzwolenia na to, że ja mam coś, coś jest tutaj prawdą, coś jest rzeczywiste i to coś odbiega od normy. Kiedy ja daję sobie na to przyzwolenie, mogę to zobaczyć w świetle, to się rozpuszcza.
Mhm.
Ale tak długo, jak ja to osądzam i ukrywam, to ponieważ nic nie zostaje ukryte, to jakimś kanałem wychodzi i ten kanał jest tą destrukcją. Mamy tą złość, tak? I teraz jest sobie ta złość. I jeżeli ja pozwolę sobie na tą złość, czyli jest ten moment, w którym ja mam to wyrazić, tak? Coś mnie wkurzy i to może być nawet nieadekwatna reakcja, to jest moje autentyczne ja. Ja w tym momencie, pozwalając sobie, czyli nie osądzając, pozbywam się tej złości, jestem pusty, nie ma we mnie potrzeby krzywdzenia. Natomiast w momencie, kiedy ja sobie nie pozwalam na złość, na to, bo mam być miła, grzeczna, cicha, taka, siaka, owaka, tak, grzecznym, dobrym członkiem społeczeństwa, tak jak ci wszyscy, co tam potem po nocach na przykład różne historie robią, a w dzień wzorowy, prawda, wzorowy ojciec, wzorowy tam pracownik i tak dalej, to się właśnie bierze stąd.
Mhm. Mhm.
Realizując tą normę bycia wzorowym, nikt nie jest wzorowy, każdy ma w sobie przeróżne energie i one są sprzeczne z tym gorsetem. I jeżeli ja za wszelką cenę realizuję ten gorset, to te energie są i one są destrukcyjne. Natomiast w momencie, kiedy ja nie chcę być tym wzorowym członkiem społeczeństwa, czyli pozwalam sobie na bycie świrem, na bycie czasem porywczym, na bycie takim, jakim jestem, tak?
Mhm.
Takim, jakim jestem, czyli nie chcę być doskonałym człowiekiem. W tym momencie to jest moment, kiedy wszystko jest w świetle. Wszystko jest w świetle.
Mhm.
Ja jestem ludzki. Ja nie pretenduję do tego, żeby być idealnym człowiekiem, bo istotą oświecenia jest to, żeby się skapnąć, że człowiek jest człowiekiem. Człowiek nie będzie, nie, człowiek jest diamentem i człowiek nie jest w stanie wyszlifować się jako brylant, prawda? Bo to nie zmienia jego wartości. Człowiek ma dokładnie cały czas taką samą wartość, natomiast postrzeganie, to jest ten problem, że to postrzeganie, że ja wartościowy to jestem tylko wtedy, kiedy jestem normalny, tak?
Mhm.
Normalny, czyli kiedy jestem tym takim jak, no, tym idealnym, modelowym człowiekiem, a prawda zawsze jest inna, no bo na tym polega piękno rzeczywistości, że każdy jest pełen tych różnych unikatowych energii. No to w tym momencie, no raz, że jest postrzegany ten problem, a dwa, że ja nie jestem w stanie zgodzić się, zaakceptować siebie, zgodzić się na to, że to jest absolutnie okej, że ja taki jestem, bo ja jestem barwnym elementem tej układanki, a nie jestem tu po to, żeby wejść na jakiś szczyt i stać się świecącą doskonałością, bo to jest niemożliwe. Co? Podążanie za lekkością i przyjemnością, czyli wybór prawdy, musi być bezwarunkowy. Zawsze musi być bezwarunkowy, jeżeli się pojawiały jakiekolwiek warunki, czyli mogę podążać za lekkością, ale nie, to w tym momencie jest To nic tu nie działa.
Mhm.
To w ogóle się tak nie da. Chodzi o to, że co to znaczy? Że ty stawiasz na pierwszym miejscu tą lekkość i siebie w każdej chwili, w każdym momencie. Nie zastanawiasz się, jak zachowam się w takiej sytuacji albo jak zachowam się w takiej. Odpowiedź na to za każdym razem, jak się zastanawiasz, tak? Jak mówiłaś, no ale to jak się zachowam w sytuacji, kiedy będę musiała zadzwonić do klientów?
Tak.
I odpowiedź jest jedna. Będę prawdziwa. Będę autentyczna.
Mhm.
I zobacz, i tylko tyle robisz dla siebie, tak? Okej, daję sobie taki azymut, że będę prawdziwa, będę autentyczna. No i zobaczymy, co się dzieje. Nie zastanawiam się, nie tworzę scenariuszy.
Mhm.
I mogę to zacząć realizować teraz, od teraz, od tej chwili, tak? My kończymy tę rozmowę, ty idziesz w świat, spotkasz jakąś osobę i coś się wydarzy, tak?
Mhm.
I teraz ty masz dwie opcje do wyboru. Pierwsza, że no, poczujesz jakąś prawdę, że po prostu będziesz autentyczna. Spotka cię sąsiadka, nie będziesz miała ochoty rozmawiać, powiedz jej, idę, nie? I nie, teraz będziemy gadać.
Mhm.
Albo możesz złapać się na tym, i to jest uważność, że ty w tej sytuacji, kiedy tu jakaś prawda chciałaby być, która różni się od tego schematu, tego, który przyjęłaś, którym sobie żyjesz, że na przykład będę zawsze miła dla wszystkich, tam szacunek i takie tam rzeczy, tak? W tym momencie ty możesz mieć, dosłownie widzieć na własne oczy, jak ty tą prawdę gdzieś tam wiesz, chowasz, to jest dosłownie, to jest metafora, ty w tym momencie zamykasz swoje wewnętrzne dziecko w piwnicy, to jest dokładnie to, ty zamykasz w piwnicy i zamiast tego wchodzi tu w interakcję maska.
<chuckles>
I to jest takie rozdroże, które się dzieje w każdym momencie, w każdym tu i teraz. Oczywiście, wiesz, jak wybierasz częściej tą prawdę, tą autentyczność, no to stajesz się osobą znowu szaloną, chociaż szczerze mówiąc, ja nie spotykam się z jakimiś inwektywami z tego powodu, że jestem szalona czy jakaś, wręcz przeciwnie, no raczej znowu paradoksalnie, jak ludzie mnie odbierają jako absolutnie normalną, zdrowo stąpającą po ziemi, taką naprawdę, wiesz, rozsądną osobę, prawda?
Mhm. Mhm.
Natomiast to wszystko wynika z mojej własnej autentyczności, w sensie z tego, że ja pozwalam za każdym razem zamiast być jakaś, pozwalam ujawniać się temu, co ja naprawdę czuję, co ja naprawdę myślę, temu, co tam we mnie naprawdę jest. Powiem Ci, że to jest w ogóle super, takie komfortowe w relacji z drugą osobą, dla tej drugiej osoby, bo ona nie musi się zastanawiać, co ja sobie myślę, że tu coś mówię, a co ja sobie tak naprawdę myślę, nie? Czyli w tym momencie jest naprawdę ogromny komfort i bardzo łatwe są te relacje z drugą osobą. Nie trzeba wtedy stosować żadnych strategii, no bo ja nie muszę się przygotować, jak ja się zachowam do klienta.